Cześć wszystkim, tu KamiKaze, witam Was w kolejnym odcineczku i dzisiaj pogramy tym cholernie broken metadeckiem. <laughs> No to nawet nie ma o czym mówić, po prostu mamy tutaj evo pekkę, mamy evo Goblin Gianta, mamy tutaj Royal Chefa i to tyle wystarczy. Zobaczcie, że bo Royal Chef ogólnie jest tak niesamowicie broken z tymi dwoma ewoluc- ewolucjami, że tak naprawdę poza oczywiście Fishermanem, który jest tam wyjątkowo dobrą kartą, która się kombi z Peką, to tak naprawdę reszta kart to jest cykl, tak? To jest tylko cycle, cycle, tak? Bomber, który jest po prostu tani i się super kombi jako support. No, Spirit i szkielety, które normalnie w takich dekach jak Beatdown nie grają, bo dlaczego mielibyście grać? No i tanie spele, żeby przepchnąć nasz push. I to działa. I to jest tak niesamowicie przepotężne i tak niesamowicie zjebane zarazem, że naprawdę musicie to zobaczyć. Nawet jeśli się wydaje, że gracie na jakiś matchup, który jest niemożliwy, to się okazuje koniec końców, że ten Royal Chef jest tak po prostu dobry z, z Peką i z Goblin Giantem i że, że to po prostu jest no niesamowite. No więc pogramy sobie tym laderka dzisiaj. Jestem ledwo w top tysiąc, troszeczkę mi się spadło, bo byłem w top pięćset. Natomiast no to, to nawet lepiej, tak? To nawet mamy dobry pretekst do tego, żeby po prostu z powrotem, z powrotem to wbić. No i tyle. No i zapraszam Was do pierwszej gierki. W pierwszej giereczce swoją drogą szczęśliwego nowego roku, tak? No bo najprawdopodobniej, gdy to wrzucę, będzie już po świętach, więc rzucić Wam no, życzeń świątecznych trochę nie ma sensu. Natomiast Natomiast jak najbardziej bawcie się dobrze po prostu na tym Sylwestrze, tak, żeby, żeby uczcić ten dwa tysiące dwudziesty czwarty. No i zobaczymy, co przyniesie nam kolejny rok. Mi na pewno inżyniera, no chyba że nie zdam. <laughs> Mogłem dać tutaj w sumie Pekę, ale Pekę i tak będziemy zagrywać dużo, a Goblin Giantem nie chcę na początku puszować, bo będziemy, bo naszym gameplan, nasz gameplan jest taki trochę bardziej defensywny na początku. Dopiero z czasem będziemy gdzieś tam się rozpędzać mm, z tymi pushami. Czy on da nam Goblinsteina na most? Nie dał, czyli mm, okej, nie wiem, czy to było dobre, co on zrobił. Okej, najwidoczniej nie wystarczyły. Mm, nie wystarczył Spirit ze szkieletami, a szkoda, bo chciałem za wszelką cenę nie musieć zagrywać tej peki. A wyszło jak wyszło. Eee, czy on tutaj coś da? Tak myślałem, że coś da, więc taki kinda predict zrobiłem. Tak nie do końca, ale... Ale no.
No i dobra. Tutaj na spokojnie. Ja nawet nie wiem, czy tego mortara nie wpuścić. Damy tylko Spirita, żeby od, odciągnąć na chwilę tego mortara. I damy Rage'a, żeby go dobić. Tutaj strzałki tylko. Dzięki temu zachowamy trzy eliksiru, bo on wydał teraz w tym momencie sześć i mamy teraz niezłą sytuację. I możemy pójść sobie Pekką dokładnie w Cannon Carta. Bardzo dobrze, bo on postawił Cannon Carta pierwszy, także, mm, także dla nas to jest oczywiście lepiej. E, tutaj dam strzałki, żeby go dobić, tego mortara. I teraz nie chcę się pchać w Goblinsteina, bo to oczywiście trochę samobójstwo. Dlatego damy w ten sposób i on to musi bronić. Tutaj rage, żeby to tak jest. Żeby to po prostu było groźne, cały ten nasz push. No i przeciwnik zadowolony nie jest <laughs> z tego, jak broken jest nasz deck. No i właśnie tak się gra, nie? Czyli ogólnie defensywnie i gdy nadarzy się okazja, to atakujemy, jak widzicie. No i tyle, nie? Najważniejsze to jest to okazja, więc jesteśmy w kolejnej gierce. Także serduszko i szkielety split. Póki jeszcze pancake'a nie mamy naładowanego. Ice Spirita zagramy, póki jeszcze nie mamy pancake'a naładowanego. No i okej, on zaczął w końcu. Nie widzę tutaj powodu za specjalnie, żeby cokolwiek grać, więc poczekamy. Zagrał te gobliny, czyli jest skłonny, żeby coś grać. Tak jak mówiłem, no na początku defujemy po to, żeby wybadać deck przeciwnika i nie przegrać e, na, bardzo szybko na starcie, bo no nasz deck poza tym, że ma duże dwie karty, to za bardzo nic więcej nie ma żadnych argumentów. A tym bardziej, jak sami widzieliście, nie mieliśmy żadnych, e, nie mamy też żadnych w decku kart, które atakują powietrze, no bo ten deck jest broken po prostu na konkretnym poziomie, tak na, na top ladderze, gdy, gdzie ludzie umieją wykorzystać mm, maksymalny potencjał decku, nawet nie mając żadnej, e, żadnej karty na, e, na górę, tak na latające, no to i tak czy siak jesteśmy w stanie wygrać dobrze, atakując e, przeciwnika, mm, gdy spotkamy lawę, czy to jakiegoś balona, mm, cykl, tak. Przeciwnik nie jest skory za bardzo do grania. Ja mógłbym dać tego rage'a, no ale on i tak w sumie mi nic nie... <coughs> O, przepraszam. A, w końcu zagrał Wizarda, więc bardzo dobrze, że nie daliśmy tego rage'a. No bo w takim razie ta nasza peka kosztuje tak naprawdę dwa eliksiru, no bo ona skontruje tego Wizarda za darmo. Za darmo, a jak doskonale wiemy, siedem minus pięć to jest dwa. Gruba matematyka. Monk.
Dam Goblin Gianta na lewo, bo Monk zwiastuje coś grubego. O właśnie, tu strzałki idą. No i dobra. Ja się zast-, ta peka uderzy, bo ona jest na szesnastym poziomie, więc... <laughs> Ciekawe, czy jakbym dał Rage'a, to by jeszcze uderzył. Tutaj bomber, żeby to wyczyścić. Pięknie. No i sobie na spokojnie dalej czekamy, co się stanie. Yy, nie rozumiem, co tu przeciwnik chciał osiągnąć. No ale spoko. Pekka się nafiduje. To my damy Goblin Gianta na prawo. Ściągniemy sobie to po, do Pekę, do Peki. On oczywiście dał... A ten bomber powinienem był go dać właśnie, bo tutaj są barby. Yy, więc troszeczkę mój błąd. No ale dobra, on dał kanon karta w moją tą pekę, więc to wcale... No nie wykorzystał tego naszego błędu. Jakoś za specjalnie. No jest póki co zacnie. Okej, dał Wizarda, więc my dajemy pekę w Wizarda. W ogóle ten jego deck jest strasznie jakiś taki midladderowy, jeśli wiecie, o co chodzi. Damy strzałki, nie wiem, co on próbuje osiągnąć. Takimi losowymi pushami. No chyba właśnie to. Taki losowy connect. Co z... Okej, dobra, wygraliśmy gierkę. Bo przeciwnik wydał właśnie wszystko. <laughs> No i widzicie, no jeden mały błąd, znaczy mały, no to nie był mały błąd. <laughs> Ale no. No jesteśmy. <clears throat> Kanonir znowu. Znaczy znowu. Nie było przed Kanonira, tylko było Dagger Duchess. Chodziło mi o to, że inna po prostu inna wieża niż, niż Princess Tower czy Royal Chef. Kanonir Tornado zwiastuje najprawdopodobniej dokładnie. To jest, moi drodzy, Graveyard. Więc wydaje mi się, że powinniśmy agresywnie lecieć już od samego początku. On czeka, bo... No i pytanie, czy powinniśmy... <clears throat> No dobra, przyatakuję, bo wydaje mi się, że na początku jest ciężko bronić Pekę Graveyardowi. On oczywiście... Co on robi? Rzucił tego rycerza, myślał, że co, że się wystraszę i dam Graveyarda? Tylko ten Fisher, kurczę, ten Fisherman pójdzie z przodu. No dobra, to jak idzie z przodu, to już nic więcej nie zrobimy z tym niestety.
Nic nie poradzimy na to. On da tornado. Nie dał tornado, tylko czempiona. No to my damy strzałki. Na spokojnie. Ok, damy szkielety, żeby... A, okej. On i tak dał w sumie beczkę. Chciałem dać szkielety, żeby wymusić beczkę, <laughs> no ale jak i tak ja mu dał, to... Yy, nie zgadzam się z tym graveyardem. On myślał... Nie wiem, czy on myślał, że co ja mam, nie mamy, nie mamy eliksiru? Ja nie wiem, czy on nie przegra w tym momencie. Bo on nie ma szkieletów. Rycerza zużył. On nie ma jak ściągać, jeśli ja mu zaspamię lewą stronę. Pięknie. Tutaj dam rage'a od razu, żeby, żeby ta peka była groźna. Honda Ability. Last second, ok. Wybronił, ale bardzo dużym kosztem. Więc my na spokojnie sobie peka. Tutaj skontrujemy, żeby nie przyjąć za dużego damage'a od tego doktorka. I lecimy od tyłu, na spokojnie. Mamy teraz, my teraz narzucamy mu tempo. No, nie miał co zrobić, więc dał tego kanona wcześniej. No, czyli tak naprawdę ten kanon w zasadzie, ta ewolucja taka, tego kanona w zasadzie nic nie zrobiła. Bo jak doskonale wiecie, ta ewolucja tylko działa na początku kanona, w sensie później ona jest po prostu zwykłym, jest zwykłym kanonem i tyle. Dlaczego nie puszowałem dalej z tym moim pushem? Bo wydaje mi się, że nie ma takiej pod... Okej, przeciwnik dał... Dlaczego on go rozdzielił? Nie podoba mi się to zagranie bardzo. W sensie... No moim zdaniem to bardzo, yy, bardzo złe, co zrobił. Aha. Tutaj damy rage'a, żeby to wszystko przyspieszyć. No i on teraz ma... <laughs> ma... No i to... <laughs> To chyba nie wymaga komentarza. No i jesteśmy w najprawdopodobniej ostatniej grze tego odcineczka, bo już, no, już trochę trwa. A też nie może być za długi, bo będzie małe grono odbiorców wtedy. Tutaj beczka została rzucona taka z boku, więc oczywiście sobie kontrujemy szkieletami i spiritem. Zresztą nie miałem nic innego tak naprawdę, więc jaką, jaką by, jakiej by tej beczki nie rzucił, to i tak musiałem tak zrobić. To jest bait i no to nie jest dobra informacja. Z prostego powodu, jeśli tam jest Inferno Tower, to mamy bardzo... Tam nie ma Inferno Tower i to już jest o wiele lepsza informacja, bo ja doskonale wiem, że jesteśmy w stanie na, infe... na baita bez Inferno Tower wygrać.
Yy, dobra. Trzymamy Rage'a oczywiście na jakieś tam szkielety. Yy, chociaż damy na początku Spirita, bo może nie będziemy musieli tego Rage'a dawać. O, albo damy teraz. O. O, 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 o! Słuchajcie, słuchajcie, mam pomysł. Tak, skontrowana pięknie. I on... Dobra, ma loga. Jednak ma loga. Oj, zepsułem timing. Ajajaj. Kurczę, myślałem, że więcej z tego wyciśniemy. Ten bomber na most był za agresywny, wiecie? Jakby strzałki były bardzo dobre, bo one zmusiły go do dalszej obrony. No natomiast tu później troszeczkę się za bardzo napaliłem. Mam jeszcze przyzwyczajenia trochę z innych deków, które były bardziej agresywne. Z Ramiderki tam chyba dokładnie, potem takimi dekami grałem kiedyś. Z Peką.
Yay.
Okej, on dał... Nie rozumiem, czemu dał ją z tyłu. No, okej. Może dają na most, to bym musiał dać bombera, a tak to mogę sobie po prostu pójść pomalutku pushem. To jest bardzo fajny... To jest bardzo fajne value strzałkami. Uff. Spredyktow... Wygraliśmy chyba, bo on... Tak jest, on musi dać loga, ale z prawej ma pekę na... So... Pa... Patrzcie na to, pekę jest na siedemnastym. <laughs> One-shotuje wszystko. <laughs> Nie no, to jest... No już teraz to spamimy sobie po prostu karty. E, jakieś szkielety, tak? <laughs> No i jednym małym prediktem. Zobaczcie, ja tylko sprediktowałem jedne szkielety. Kartę za jeden eliksiru rage'em. No i zobaczcie, jak pięknie. I tym oto akcentem plus trzydzieści cztery jest bardzo dużo pucharków. E, mogę się z wami pożegnać. Wbiję z powrotem top pięćset, także e, nasz cel został spełniony. No i słuchajcie, <laughs> grajcie tym. Sami widzieliście, jakie to jest broken. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć gier z rzędu wygranych, także, także kozak. O ten matchup jeszcze, nie wiem, jakby to jest jakiś losowy deck. Widzicie ten, tego Bad Bunny, nie? No bo taki deck oczywiście nie gra, no ale jak można się domyśleć, Inferno Tower jest nie do przejścia, no bo co ja mam na Inferno Tower, więc ktoś się może zastanawiać, jak ja to wygrałem. To już wam szybko pokażę jeszcze.
Ehm, Także widzicie, ja gram spokojnie. Pekka z tyłu, kontrujemy tą Walkirię, bo on postawił, on dał barby, więc kontrujemy sobie bomberem. I tutaj e, rzuciłem na drugą stronę przed tego bombera, e, bo wiedziałem, że skoro przeciwnik dał tą Walkirię i barby, co kosztowało dziewięć eliksiru, a ja to skontrowałem też za dziewięć, bo Pekka plus bomber. No i obie karty moje przeżyły, więc miałem przewagę dziewięciu eliksiru na moście, no to wtedy mogę rzucić, sobie pozwolić na takiego Goblin Gianta. No ale on ma oczywiście co? Inferno Tower i Skeleton Army. Losowe karty znikąd, więc to wszystko wybronił i jesteśmy tylko plus dwa do przodu, a damage praktycznie nie, nie wszedł żaden, więc to samo mówi za siebie, jaka to jest kontra po prostu na nas. Gramy sobie spokojnie z tyłu i ja tutaj, to jest taki mały trik, który możecie zrobić, jak macie Evo Gianta i Pekę i wiecie, że gracie na Inferno Tower, to normalnie zawsze się rzuca Pekę z przodu. Tymczasem ja zrobiłem to na odwrót, bo po to, że jak ten Goblin Giant dostanie właśnie damage, to on spawni Goblinka i przez to Inferno Tower się skupiło na Goblinkach, nie na Pece. No ale tutaj Evo Barby i szkielet, to, szkielety nie mam nic do powiedzenia. No i znowu jesteśmy trochę do przodu, ale co z tego. I tutaj mnie zaskoczył tym freezem. Yy, no tak, jakby skąd miałem wiedzieć, że on ma tam freeza, nie? No i co robimy? Pushujemy, budujemy sobie push z tyłu i on wydaje bardzo dużo. On wydał Inferno Tower i Barbariany na jednego Goblin Gianta, więc to jest bardzo dużo. I znowu zrzuciłem Goblin Gianta z przodu, żeby, to, żeby tego Inferno Towera yy, zająć, tak? Żeby ta Pekka była full H P. I zobaczcie, on to próbuje za wszelką cenę bronić, ale Fisherman skoczył mu na wieżę, dobił mu tego towera i wygrywaliśmy, i wygrałem przez to gierkę. Także dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i yo!